Siemka, dzisiaj dostałem taki prezent. Miłego oglądania, sami zobaczycie. Dzisiaj jest ze mną mój widz, którego nie słychać, ale mm, miał mi, w sensie napisał mi, że, <laughs> że chce mi dać huge peta za darmo i to jest, no dla mnie, jak on mi serio da. Czekaj, mam włączone trade? Mam. Daję trade'a. Mm. Ty! Ty! <laughs> Pisać nie umiem. <laughs> Widzowie. Jaki... Nie. Ty! No. Tutaj widz was pozdrawia. Na drugim kanale. <laughs> To jest niemożliwe. Ja myślałem, że to jest scam, że, że mi tego nie da. A mi dał Goldena, który jest warty trzydzieści bilionów gemów zupełnie za darmo. Jeszcze raz dzięki. Możecie wbić na jego TikToka i YouTube'a w nagrodę.
Robi wrażenie.
To Huggy Wuggy jest, jest. To on, uciekam stąd, tylko o, jest ty, ty, yo, to Huggy Wuggy jest. Ej, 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 ej. To on, uciekam stąd, uciekam stąd.
Więc widzimy się na kolejnym update'cie.